Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza prowadzona medytacja na relaks będzie związana z prostą i przyjemną wizualizacją. Może to być medytacja na sen lub stres. Możesz praktykować ją w dowolnej pozycji z wyprostowanymi plecami. Na początek delikatnie zamknij oczy. Rozpocznij serię kilku głębokich wdechów i wydechów przez nos. Skup się na miejscach, w których Twoje ciało styka się z podłożem, na którym siedzisz lub leżysz. Zauważ temperaturę pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Usłysz dobiegające z daleka dźwięki. Być może nie usłyszysz nic poza własnym oddechem. Wyobraź sobie, że każdy Twój oddech uwalnia z Twojego ciała coraz więcej i więcej napięcia. Rozluźnij wszystkie partie mięśni. Naprawdę możesz odpuścić. Jesteś bezpieczny. Wróć do naturalnego rytmu oddychania. Teraz wyobraź sobie, że stoisz przed wysoką, bogato zdobioną, starą bramą. Wyobraź sobie jej wygląd, jej szczegóły.
Podejdź bliżej i naciśnij na klamkę. Wejdź do środka i idź po szerokiej, jasnej ścieżce. Znajdujesz się w pięknym, starym parku. Nadchodzi wiosna. W powietrzu czuć jeszcze wyraźny chłód, ale dzień jest tak słoneczny, że nie czujesz zimna. Idziesz powoli przed siebie i rozkoszujesz się pierwszymi ciepłymi promieniami słońca, które padają na twoją głowę i całą sylwetkę. Jest ci ciepło i dobrze. Napełniasz się dobrą, ciepłą energią. Roztapia się cały twój stres. Zauważ to, co wokół ciebie. Wszystkie oznaki wiosny. Zwróć uwagę na kępy przebiśniegów rosnące w pobliżu starych drzew. Zwróć uwagę na młode, soczysto-zielone źdźbła wiosennych traw. Zauważ żółte i fioletowe krokusy wystawiające główki do słońca. Usłysz pierwsze owady pomału budzące się ze snu.
Usłysz śpiew ptaków cieszących się z nadchodzących ciepłych dni. Spójrz w górę i zauważ klucz lecących ptaków. Usłysz wydawane przez nie dźwięki. Przejdź obok dorodnego krzewu i zauważ mnogość dorodnych, jasnozielonych pąków na każdej z gałązek. Gdzieniegdzie pąki są większe, inne dopiero kiełkują. Kontemplując naturę, zapominasz o wszystkim, co złe i smutne. Jest ci tu dobrze. Zauważ, że zbliżasz się do pobliskiego stawu. Przy brzegu stoi stara ławka. Usiądź na niej na chwilę. Popatrz na taflę wody. Już niedługo zaroi się od małych stworzeń, piskląt, płazów i ryb. Rodzi się nowe życie. To czas zmian, odnowienia i oczyszczenia. Już niedługo zapanuje tu wszechobecna zieleń. Już za chwilę wszystko rozkwitnie. Poczuj tę energię płynącą z samego wnętrza ziemi. Energię gotową, by nieustannie stwarzać wszystko na nowo, by nigdy się nie poddawać.
Ty również masz w sobie taką energię. Jesteś dzieckiem ziemi. Zawsze jesteś gotowy do zmiany. Zawsze jest czas, by się podnieść. Poradzisz sobie ze wszystkim. Masz w sobie moc do pokonania przeciwności. Weź kilka głębokich wdechów przez nos i wydechów ustami. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.